Siemanko, witam Was na kolejnym odcinku na kanale Z Rudym Przez Świat, drugiej części z Aten. Wyszedłem już z hostelu i kieruję się teraz na Agorę i na Akropol. Generalnie jest dwanaście stopni, odczuwalna pokazuje szesnaście. I po czym można poznać, że jestem turystą, oprócz koloru moich włosów, to to, że jako jedyny nie mam kurtki na sobie. Ze złych informacji niestety wczoraj Real zawiódł. Jak możecie tutaj zobaczyć, było do wygrania dwieście trzydzieści złotych ze stu złotych freebetu, które było na Black Friday na Fortunie, więc założyłem oczywiście konto, bo trzeba polować na takie okazje. No i wszystko powchodziło, tylko nie ten Real. No gdyby im uznali tę bramkę pod koniec pierwszej połowy, co był V A R, no to by wygrali, chociaż końcówka też była taka, że powinni im strzelić prawie. No co jest ciekawe, bo ostatnie chyba tam cztery czy pięć ich wspólnych meczy z Gir-, Gironą to wszystkie wygrywali do zera. A tutaj proszę, akurat jak człowiek chciał sobie zarobić pieniądze, to remis był. Udało mi się odnaleźć wejście do Agory. To główne jest zamknięte, bo jest jakiś remont. E, no i po drodze jakby widziałem, że jacyś ludzie też szukali wejścia, więc zagadałem do nich. No okazali się to Amerykanie. Pogadaliśmy chwilę. No idziemy, idziemy. No i mówię, że tutaj jest wejście, a ta pani mówi, że pokazuje jeszcze pół mili, nie? Ja mówię, pół mili? Przecież to jest tutaj. E, a ona, że coś tam, a, a, Akropolis, Akropolis. Ja mówię, że przecież powiedzieliście, że idziecie na Agorę. A ona takie, to nie jest to samo? Tak sobie pomyślałem, no rzeczywiście stereotypy się nie biorą znikąd. E, no ale ja już jestem pod wejściem do Agory i zaraz wchodzimy. No ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale tutaj w Atenach wszystkie praktycznie atrakcje takie państwowe mm, dla obywateli Unii Europejskiej poniżej dwudziestego piątego roku życia są darmowe. Więc no tutaj passport privilege wchodzi mocno. Tutaj też chciałbym tak powiedzieć, że jeżeli stać was na podróże, jeżeli możecie podróżować bez bawienia się w załatwianie wiz i wszystkiego, to docencie to, bo to jednak fajne, a nie każdy sobie może na świecie na to pozwolić. No jako takie wprowadzenie warto powiedzieć, że Agora to dosłownie tłumacząc miejsce spotkań. No i jest w tym prawda, ponieważ Agora służyła jako taki główny rynek, główny punkt ośrodka miejskiego w starożytnej Grecji. Ludzie się tu spotykali, handlowali, spędzali czas, filozofowie tutaj filozofowali, więc nazwa adekwatna do funkcji. Tutaj waszym oczom ukazuje się Hefajstejon, świątynia poświęcona Hefajstosowi, najlepiej zachowana tego typu w całej Grecji. No, robi wrażenie, szczególnie jak człowiek zważy, że ta budowla ma pewnie około dwóch i pół tysiąca lat.
Obecnie znajduję się w Stoa Atallosa, niegdyś targu, budowanym w ramach prezentu od króla Atallosa. No obecnie go odbudowali, znajduje się tu muzeum, gdzie można oglądać różne rzeźby z okresu starożytności. Tutaj możecie zobaczyć awersy i rewersy ateńskich monet i jak widzicie tę sowę, to ona znajduje się na greckich monetach euro. Boże, patrzcie, ile kotków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siódmy, tam ósmy siedzi. No, Stambuł ma konkurencję. A tu dziewiąty przyszedł jeszcze. Tutaj jakichś dwóch ziomeczków. Konfucjusz i Sokrates. Ciekawe spotkanie. Ogólnie to jest jakaś jedenasta trzydzieści. Powiem wam, że słońce zaczyna przypiekać tak całkiem solidnie. Niby jest temperatura powietrza piętnaście stopni, ale odczuwalna pokazuje dziewiętnaście. Myślę, że tak samo jak w Stambule opalę się tutaj. No ja już się kieruję na Akropol. Agora całkiem przyjemna. Półtorej godzinki się tak pokręciłem. To, że jest mało ludzi, zdecydowanie na plus. Jest tak cicho, spokojnie, bardziej imersywnie można by rzec, ponieważ no, człowiek się wczuje w to, że to są takie ruiny. Generalnie z Agory jest widok na Akropol. No i patrząc na ten Akropol, no to widzę po prostu kolejkę ludzi, więc już wiadomo, gdzie są wszyscy ludzie, którzy mogliby być na Agorze. Tutaj możecie zobaczyć propyleję, czyli swego rodzaju bramę prowadzącą do kompleksu świątynnego. Tutaj Partenon, czyli chyba najbardziej znana budowla na Akropolu. No generalnie nie jest to oryginalna wersja, ponieważ najpierw raz spłonął w starożytności. No odbudowano go co prawda, no ale gdy Turcy zajęli Grecję, no to najpierw go przerobili na meczet, a potem urządzili sobie tam skład amunicji. No i podczas oblężenia przez Wenecjan pod koniec siedemnastego wieku jeden z pocisków trafił w ten skład amunicji i Partenon został wysadzony w powietrze. No ale odkąd Grecja uzyskała niepodległość w połowie dziewiętnastego wieku, no to odbudowują go i renowują.
Co ciekawe, pełna rekonstrukcja w takim neoklasycystycznym stylu znajduje się w Nashville w U S A. Nie pamiętam, jaki to jest stan, ale wybudowana została na jakieś targi międzynarodowe pod koniec dziewiętnastego wieku. I tutaj wam wstawię zdjęcie, jak ona wygląda. Tutaj możecie zobaczyć Erechtejon, czyli świątynię Ateny oraz Posejdona. No jak widzicie, jest o wiele smuklejsza w porównaniu do Partenonu. Tutaj widzicie te kolumny w stylu jońskim, zakręcone takimi zawijaskami, o wiele cieńsze i smuklejsze. Na tutaj przysadziste, doryckie, grube kolumny. A tutaj znajdują się kolumny w kształcie kobiet, zwane kariatydami. Jak widzicie, na głowie dźwigają cały architraw, fryz i gzyms. A męskimi odpowiednikami kariatyd są Atlanci. A propos Atlantów, to w Łodzi znajduje się ciekawa kamienica zwana Pod Atlasami. No, na ulicy Narutowicza, nie pamiętam dokładnego adresu, ale tu możecie zobaczyć jej zdjęcie. No i właśnie widzicie takich modernistycznych Atlantów z dwudziestolecia międzywojennego. Patrzcie, jaki widok na Agorę stąd jest. Patrzcie, jak się wygrzewa skubany na słońcu. No, Akropol robi wrażenie, nie ma co ukrywać. No a teraz idę się przejść do Muzeum Akropolu. No też jakby pochodzę sobie po nim, ale najpierw sobie podłączę telefon i usiądę i odpocznę trochę. Bo no nie ukrywam, że jest gorąco. Kazali mi nosić plecak przed sobą, no ale ma to w sumie sens, żeby nie postrącać niczego przypadkiem. Wyszedłem już z muzeum, posiedziałem z półtorej godzinki, naładowałem telefon. Coś tam pochodziłem, ale nie można było robić zdjęć i dosyć skrupulatnie to egzekwowali, więc no niczego nie nagrałem w środku. Prędzej czy później musiał nadejść ten moment. Tak oto się prezentuje magnes przeze mnie nabyty. Dałem za niego euro pięćdziesiąt. Uważam, że to bardzo dobry deal, ponieważ magnes jest świetny.
To są takie tradycyjne grecz-, greckie pączki, lukumades się nazywają. Wziąłem takie klasyczne z miodem i cynamonem. Za te dziesięć sztuk dałem cztery sześćdziesiąt, więc uważam, że to dobry deal. No jedyny problem, że jakby no nie ma żadnego widelczyka, więc pewnie ręce mi się będą kleić, ale trudno. Bardzo dobre. No one są świeżo smażone, no tam normalnie wszystko widać. No co, no polecam. Ogólnie jeśli chodzi o jedzenie, to powiedziałbym, że tutaj dominuje taki street food. A co mam na myśli przez street food, to to, że te lokale są takie kameralne, to jedzenie jest szybko robione, no i możesz sobie usiąść na przykład, nie wiem, na ulicy przy jakimś stoliczku albo w środku przy ladzie. E, no i jest nie tylko kuchnia grecka, ale też, nie wiem, są jakieś burgery, są jakieś, nie wiem, kebaby, e, nawet chińszczyznę widziałem, więc po prostu wszystko tutaj jest. Natomiast restauracji nie brakuje. Tak naprawdę zjeść tutaj można wszędzie, na każdym rogu i wszystko. Byłem teraz w markecie kupić sobie na jutro na śniadanie. Kupiłem sobie dwa banany, jogurt proteinowy. Mam takie ciastka zbożowe z Polski przywiozłem sobie. No i zaniosę to do hostelu. Pewnie, nie wiem, odsapnę chwilę i przejdę się gdzieś na jakiś spacer kolejny. Tak się wchodzi na łóżko piętrowe w hostelu. Wybiło osiemnasta. Ciemności na zewnątrz, jak widzicie, bo siedziałem sobie w godzinkę w hostelu. Nasmarowałem się kremem, bo nie ukrywam, że trochę się spaliłem na twarzy. No i przy okazji po tym miodzie z tych pączków trochę mnie taki zjazd złapał, więc sobie odpocząłem, ale teraz kieruję się na wzgórze Filippopou, na punkt widokowy. Ogólnie to słabo mnie widać, ale po prostu wejście na to wzgórze jest w ogóle nieoświetlone. W sensie jest tutaj normalnie taki kamień zrobiony do chodzenia i widzę, że ten, że to mauzoleum na wzgórzu się świeci. No i przed chwilą minąłem gościa, który schodził, więc musi być otwarte, ale no nie ukrywam, że miałem moment zawahania, iść czy nie iść, no ale idę. Tam właśnie się kieruję, w stronę światła. Już na szczycie. A oto powód, dla którego tu przyszedłem. Nie, nie mauzoleum.
No, tak się prezentuje Akropol z tej perspektywy. No nie ukrywam, że jest mrocznie, brakuje tylko jakiejś muzyczki z FNAFa. Tutaj gdzieniegdzie słychać, jak jakieś psy szczekają. Mam wrażenie, że jakiś nietoperz przy, przeleciał. No ale no jestem tak w połowie drogi mniej więcej na dół. No a potem będę szedł coś zjeść, kolację. Jak widzicie, tutaj eleganckie schody są wykute w kamieniu, więc nie ma lipy. Witam z powrotem z miejsca z dostępem do światła. Udało się zejść bez skręcenia kostki, ani bez zostania zamordowanym, więc dzisiaj postawiłem na takiego gyrosika. Za jedną sztukę zapłaciłem trzy osiemdziesiąt. No uważam, że git cena, chociaż jest trochę mało mięsa, no ale w smaku jest całkiem dobry. Pomidory i ta sałata są świeże, no i frytki też dobre, więc nie ma co narzekać. No ogólnie te gyrosy prawie mnie pokonały, więc no tutaj w tym Street Souvlaki idzie się najeść za bardzo dobrą cenę. No siedem sześćdziesiąt, tak jak wspominałem. Nie wiem, czy jutro tam też pójdę, może spróbuję czegoś innego. Myślałem o musace, no ale jeszcze jest dużo czasu, może się rozmyślę i nie wiem, zjem pączki na kolację w Lukumades. Oczywiście dzień trzeba zwieńczyć herbatką, a napis na kubku zignorujcie. Ja już się będę z wami żegnał w tym odcineczku. Zostawcie lajka, subskrypcję, napiszcie, jak wam się podobało. I do zobaczenia w kolejnym z Aten.